Chciałbym wyrazić swoją radość, zadowolenie z nowej formy, z nowego środka przekazu. Mam nadzieję dość skutecznego w sensie, że tak powiem, łatwości odbioru przez zainteresowanych mieszkańców. Tu przy okazji małe usprawiedliwienie, bo się pojawiają takie pytania, dlaczego przestałem się udzielać na forum babickim. Powiem w swoim czasie. Jest poważna przyczyna, dlaczego tak się stało. Mam nadzieję wrócić, ale dopóki pewne zdarzenia nie nastąpią, to musiałem to przerwać. Nie pora w tej chwili na, że tak powiem, tłumaczenie wszystkich szczegółów. W swoim czasie to wszystko przekażę. Mam nadzieję, że mnogość tych środków przekazu będzie wystarczająca, tak żeby można się komunikować poprzez i internet, i właśnie wizualnie, no też przez internet, ale w sposób bardziej dostępny, nazwijmy to. Ogólnie jeszcze chciałbym na zakończenie przekazać pewne informacje takie, co w najbliższej przyszłości, z takich rzeczy, o których do tej pory była mowa w sposób ograniczony. Mianowicie, zbliżamy się do finału wyceny i dokonania oceny stanu technicznego tego budowy rozpoczętego basenu w Babicach. Mianowicie już też miałem okazję wcześniej mówić, że ten inwestor zwrócił się z propozycją do gminy, żeby to kupić, no ale żeby to mogło nastąpić, to musimy mieć tutaj bardzo miarodajną wycenę. I to zostało ukończone, znamy tę wartość i lada dzień, może najpóźniej lada tydzień przystępujemy do negocjacji. Mam nadzieję na szybkie sfinalizowanie tej transakcji, a to pozwoli nam na rozpoczęcie procesu inwestycyjnego, który by zakończył budowę tego basenu i myślę, że to nastąpi dość sprawnie. No, obiecujemy sobie, żeby to nie trwało dłużej niż 2, góra 3 lata. Ja chcę podkreślić, że to jest obiekt wielofunkcyjny. Co prawda tutaj pierwotny inwestor miał inne plany co do innych funkcji, tych pobocznych funkcji obok basenu. Ta zasadnicza funkcja pozostaje naturalnie, natomiast tam była przewidziana duża restauracja, inne jeszcze funkcje, a my mamy potrzeby takie, żeby tam powstał Dom Kultury. Tam jest po prostu około 600 metrów powierzchni takiej właśnie nadającej się na Dom Kultury. Tam jest przewidziana pełnowymiarowa sala gimnastyczna, inne pomniejsze pomieszczenia na rekreację czy odnowę biologiczną.
Także tych funkcji jest tam naprawdę dużo i jak uda nam się to wszystko wykonać, to będzie bardzo ważny obiekt dla wszystkich mieszkańców gminy, nie tylko, bo myślę, że i dla okolicznych gmin, również liczymy na mieszkańców Warszawy, bo im więcej będzie korzystających, tym lepsza ekonomika, tym większe wpływy i lepsze funkcjonowanie całego przedsięwzięcia. Mam jeszcze inne newsy, nazwijmy to, ale w związku z tym, że tutaj nie mam jeszcze potwierdzenia na piśmie tych newsów, to pozwolę sobie je przekazać przy następnej okazji. Mam nadzieję, że taka będzie. Tymczasem dziękuję Państwu, pozdrawiam i zapraszam do zadawania pytań. Te, które dzisiaj padły, na które miałem okazję odpowiedzieć, są bardzo ważne. Ja je bardzo biorę sobie do serca, bo świadczą o tym, że mieszkańcy żyją problemami gminy, po prostu czują je i tutaj chcą wiedzieć więcej. Do tej pory był problem z przekazem, bo mówię, ograniczaliśmy się w zasadzie do Gazety Babickiej. No ja tam trochę się udzielałem w miarę możliwości czasowych na forum. Ostatnio z małą przerwą, z innych przyczyn, to już nie przyczyny czasowe, ale inne to tę przerwę wymusiły. Mam nadzieję do powrotu i rozszerzania tych form. Być może inne osoby też będą mogły tutaj Państwu służyć informacją, bo przecież nie wszystko ja wiem, nie wszystkim się zajmuję bezpośrednio, chociaż chciałbym możliwie najwięcej, najszerzej, najbardziej szczegółowo przekazywać Państwu różne interesujące zagadnienia, ale mówię, jesteśmy otwarci na rozwój tutaj różnych kanałów komunikacji.